Ale co wybuchasz? Ała ty, bo ja nie mogę się ruszyć.
Kurwa, ale pali.
Ała kurwa, bo ja się ruszyć nie mogę.
Kto umrze, ten frajer?
Nie, przestań, bo nie mogę, jestem zestunowany cały czas, no.
<laughs>
Ja byłem kurwa chyba z 5 minut zestunowany.
Sorry, słowo cię zakuł. No to świętość.
Co za bullshit.
Sorry.
Zobacz, kodeks ulicy.
Ale tak samo na przykład boli mnie serduszko, jak na przykład kupiłem jakąś grę kiedyś, która teraz jest FTP. No to też jest straszne. I na przykład w ramach rekompensaty za to, że kiedyś kupiłem, wydałem pieniądze, a teraz jest za free, na przykład dostaję skórkę. No w dupę sobie tą skórkę możecie wsadzić.
Nie no, w CS-ie tak miałeś, Rocket League tak był.
Ale w CS-ie masz przynajmniej tego Prime'a za darmo, jak kupiłeś grę, nie? Ten Prime to robi robotę.
Jeszcze nie wiem, co tak jest.
H1Z1 tak było. Ja właśnie tak miałem w H1Z1. Zapłaciłem tam 100 ileś tam złotych i dosłownie 2 tygodnie później przygrapszyłem na FTP i dostałem kurtkę, kurwa.
<laughs>
Także naprawdę wygrałem życie. Się śmiejesz.
Najlepszą częścią imprezy u Grześka to są psy.
Tak.
On nie musi tam jedzenia organizować, alkoholu, wystarczy, że są psy i jest dobrze.
Warto wiedzieć.
No.
Gdzie jest skrzynia?
Właśnie szukam.
O, tu jest.
A ciemno też jej nie widziałem.
Polacy, Polacy.
Nie, zabieram, zabieram, zabieram.
Wziąłem 8, wziąłem 8.
Wziąłem, zabrałem. Mam 2, 4. <laughs> Ja pierdolę, jaka cebula.
Dobra, ale.
<laughs>
<laughs>
A potem jest płacz, że brakuje tych potek, jak zwalimy się tyle razy. Nie ma za mało, nie ma za mało.
Nie było za mało, było odpowiednio. Ja <clears throat> mam 10 na przykład, nie? I jest zajebiście.
Znowu leży? Co się dzieje?
Już. Ba, to! Zrobiłem.
Pato! O, nie trafiłem.
Ja pierdolę, ile to bije.
Nic mi nie mów. Ale z góry mam panowie mówię, że jak się wypierdolę po raz czwarty i wyłączę na zadanie, to ja idę spać, kurwa, bo to nie ma sensu dzisiaj.
Możemy się jeszcze dwa razy wywalić.
Wiem, dlatego mówię. I raz.
Możemy się jeszcze raz wywalić.
Już się rozumiem.
No kurde.
<laughs> Podobało mi się to, Grzegorz.
Perfekcyjny timing.
Możemy się jeszcze dwa razy wywalić. Żartowałem, możemy się jeszcze raz wywalić. Co się śmiejesz?
<laughs> Widziałem to.
<laughs> No bo mnie wkurwiały.
<laughs> Fragment, fragment.
Bierz, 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 zanim Kamil weźmie.
Wziąłem.
Wziąłem.
Ja też wziąłem.
O kurwa, to z bańbury.
Drzewo!
Co się dzieje, co się dzieje, co się dzieje, może?
O Boże, o kurwa.
<laughs> Może o kurwa.
Powinien być taki mem, trzeba zrobić. Ale fajny baranek. Czemu on bierze drzewo? O Boże, o kurwa.
<laughs>
I z tym psem.
Zrobię tego mema, kurwa, zobaczysz.
No trzeba to zrobić.
<laughs> Zrobię go, kurwa.
<laughs>
Ten jak z kisu.
Zajebisty.
O Boże, o kurwa.
Kurwa. Staliśmy we trzech, wszystkich tak uderzył, a tylko mnie zatruł.
Nikogo mnie nie uderzył.
Mnie też nie uderzył.
No nie.
Sorka mi. Mam go! Dobra.
Dobrze. Dźgaj go, dźgaj go w dół.
Teraz go powalić. Co?
Kamil umarł.
Kupiłem potkiem, nie zaatakował ten latający komar.
Ja pierdolę.
Ja pier...
Targetował się na mnie ten komar.
Komar cię zabił, Kamil.
Tak.
<laughs>
To picia potkiem mnie zabił komar.
O Boże.
A akurat podleciał.
<laughs> Jezu, to ta? Co ona tu robi?
来てくれたんですね。
Nie mogę brać na poważnie mojej postaci, bo ona ma tą głowę tego pingwina.
Tak.
Tak wiesz, coś gadają, a ja tak
Ty, czytasz, co oni mówią?
Jak to more dangerous?
No właśnie o to chodzi. Się pytam, czy czytasz, co mówię.
Pierdolą coś. 50 minut się biłem z monsterem, a oni o czymś more dangerous mówią.
Brzmi jak Walkazak trochę.
Kurwa, fajnie tego nie bał.
Imię, którego nie wolno wymawiać przy Kamilu.
<laughs> No nie mogę. Ta moja postać całą powagę sytuacji psuje.
Ale wiesz co? Ja sobie to wyobrażam, nie? To jak ja się widziałem tego pingwina napierdalającego się z wariatem, to ja też już nie mogłem.
No nie mogę.
A ty w tle musisz śmiesznie wyglądać.
No właśnie stoi w tle taki pingwin wielki, no.
Najlepsze, ta postać nic nie mówi, tylko stoi i pokiwa głową.
Jezu.
Jak masz głowę pingwina, to już jest w ogóle fajnie.
Stoi się gapi. Ostatnie napisy takie dość mocne, że tam
No co, tak serio między te drzewa?
idealnie coś wpasował. To trzeba umieć, Maciek.
Ja
To trzeba umieć.
Ale jestem wybitny, nie?
Nie, jestem świetny.
Wyjem się.
Ej, czy jest w niedobrym miejscu.
O, jeszcze... To już nie musisz tak wysoko schodzić. W sensie wchodzić.
A, bo już zeskoczył.
Tak, już spadł.
No tak, happens. A już ci zdobywam. Dobra, nieważne, będzie leżał na ziemi, tak.
O, leży. Gdzie na?
Spoko.
O, ten sam pomysł. <laughs>
Zajebiste. Big brain time po prostu.
No.
Mind connection.
Co to jest?
Zostało 8 minut. Co?
Zobacz.
Czekaj, bo nie widzę, co się dzieje.
Golum. Golum.
Co? Gdzie?
No jakiś... What the fuck, co to było?
Co? Gdzie?
Taki golum tu był. To ja spróbuję. A nie, jest wkurzony, to nie spróbuję.
Fragment.
Za darmo.
Mój. Mój.
Mój.
O fuck, spadłem.
Kurwa jebana, rzucił.
<laughs> Widziałem to. To nara.
Co? Gdzie one są?
No świetnie, postawił kurna w przejściu tornado i ja przejść nie mogę.
Odizolował nas od ciebie, a to kurwa sprytny jest.
O, dobry. <clears throat> O kurwa! Ja pierdolę, jaki chaos.
Ja biję tego tam żabę, poleciała Ratiana, odepchnęła go.
No ja sobie kości pozbieram. Nie biję się z nim.
Jak się rzucili, kurwa.
<laughs> Podoba mi się, że mieliśmy ten sam pomysł. O!
Hieny cmentarne, kurwa. Żerują na czyimś nieszczęściu. A tu można, my używamy tego. Ja nie klikam.
Kliknij ktoś to. Pierdolnij mu.
Nie, nie, poczekaj. Musi tutaj podejść.
Tak, byśmy strzelili w tą ścianę. <laughs>
Napierdalam!
Dobra, ja chciałem, ale złe. O, tu też jest wiertło, a nie, co jest?
To mu się What the fuck? Nie żyje, nie żyje. Zabiło ją.
Ta, zaraz się zdziwisz.
No we, no to jej się wwierciło w klatę przecież.
Co jest?
No i co z tego?
No ja chyba wiem, że tak będzie.
Fuck you, do domu.
Spierdalaj, kurwa, z tym kamieniem. Te borsuki jeszcze tu są jebane.
No nie.
O chuj, drzewo, drzewo! <laughs> Drzewo!
Znowu się wyłonił, kurna, znikła.
Kurwa jebany.
Armor, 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 armor. Błagam, żeby był super.
Nie, nie chcę, żeby był super, bo będzie super, to jak go będę chciał. Jak go będę chciał, to tylko chwilę cicho siedź. Zamknij ryj.
O!
No i doszedł.
O kurwa mać, ja pierdolę.
Już patrzę.
Oba są o ja.
O kurwa. O kurwa.
Kurwa. <laughs>
Wow.
Niezły jest. Naprawdę nieźle wygląda.
No.
No już spokojnie, już. Siema.
Już wbijam.
Kamień, wymieniliśmy ciebie na Tibeosa dobrego timinga.
Dokładnie.
Zajebiście.
Czujesz się niepotrzebny i odrzucony?
Jak przez ostatnie 22 lata.
O Jezus.
O ja pierdolę. <laughs> Tego się nie spodziewałem.
O Jezu. Znowu dwa monstery, super. Kto? Ludzie! Nudzi wam się?
Belzebu?
Tak. Mi się chyba nudzi, no. <laughs> Ty widzisz, jaki chaos tu się zrodził?
Nic nie widzę, bo stałem w środku tego. Teraz już widzę.
Ja tu idę sam, to niech się biją.
Chodź tu.
Wszyscy cztery, jebie, jebie, jebie!
Zrobiłem jakąś misję. Nie pamiętam jaką. I teraz mam opończę tą smokoodporną.
O, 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 co on robi? Co on robi? O Jezus Maria.
To opończę smoko... O kurwa mać.
Co się stało?
Co to mogę przejść teraz?
What the fuck?
Co się stało?
Co się stało?
Nie widziałem tego.
Ja się boję, ja się boję, ja się boję, ja się boję.
Co on zrobił?
O, on się teraz tak... Co on robi? Ja myślałem, że on był trudny. Halo?
Co on jest taki czarny?
What the fuck?
Ta muzyka, ty to słyszysz? To może dopiero teraz jest rozgniewany.
Weź ty nawet.
Nie da się przejść.
What the fuck? Co się dzieje? Ja się boję podejść teraz.
Ja tym stoję. Czy on po każdym kroku
What the fuck?
wysadził całą mapę.
Już? Już uspokoił się?
Co drzesz pysk?
O.
Co się stało?
Odwróć się.
O kurwa! Co to jest? <laughs> O skurwesyn!
Jak się wyłonił, kurna.
Ja pierdolę, ja się tego boję, ty! Ohohoho!
Wow, dobra. Dobra, dobra. Rozumiem, że ten, o którym mówiłeś, że jest overpowered, to jest alfa, nie?
No, ten drugi wygląda taki goły.
O kurwa.
Co nie?
O kurwa. <laughs>
No gościu, gdzie ty masz tą czachę? Jest zdenerwowany, nie wierzę, nie wierzę.
Wkurwił się, nie? 5 minut.
Jeszcze łapy co odpalił.
Poczekaj, postawię tu pułapkę.
Czacha, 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 czacha.
Cza! Jest szansa! Dobra, poczekam aż...
Nie mam tej elektrycznej, mam tylko tą pół w dół.
Spoko, spoko. Każda jest dobra. Tylko teraz nie umrzeć. Postawię gdziekolwiek.
Też postawię gdziekolwiek.
No chodź tu, chodź tu, kurwa, chodź tu.
No to wejdzie.
Zniszczył tą pułapkę. Wziął ją z ziemi i ją zniszczył.
Moja tu jest, jakby co. Jest.
Super.
Ja pierdolę.
Jest!
Ale mi się już ciepło zrobiło. <laughs>
Oh.
O kurwa.
Zmęczony <laughs> jestem.
46 minut.